Sześć miejsc, w których bawiłam się w Krakowie i ile mnie kosztowały.
Numer 5 cię zaskoczy.
Po pierwsze, w końcu udało mi się odwiedzić Dziurawy Kocioł, kawiarnię Harry'ego Pottera, która niestety nieco mnie zawiodła.
Czyli Magiczny eliksir, który zamówiłam, smakował dosłownie jak sok multiwitaminowy.
Masakra. Za to muffinka, która przydzieliła mnie do Slytherinu, była całkiem mniam, ale ogólnie nie wrócę. Potem wstąpiliśmy do muzeum Gigant Balonu. To był totalny random, bo weszliśmy tam przez przypadek, wejściówka kosztuje 30 zł. Nie jest drogo, prawie w ogóle nie ma tam ludzi, a jest to mega miejsce pod kreatywne foty. Następnie totalnie z biegu weszliśmy do meksykańskiej knajpy, która jest najstarszą z meksykańskich w Krakowie. Zdecydowanie polecam to miejsce.
Dobra, teraz pewnie się zdziwicie, że specjalnie z Wrocławia przyjechaliśmy do Krakowa, żeby pójść do kina w centrum handlowym.
Ale Kraków to polska stolica smoków, więc gdzie lepiej byłoby pójść na film Jak wytresować smoka, jak nie właśnie w Krakowie. No i słuchajcie, kino to atrakcja dla burżujów. Za bilety, popcorn, kubki z merchu i dwa napoje prawie 200. W Krakowie nie mogliśmy też pominąć kebabu Friza z ekipy. W kebabie Viral czekaliśmy w długiej kolejce, by dowiedzieć się, że niestety nie mają kebaba w boksie.
Więc biedny Tomek z celiakią pił tylko
I to mi przypadły honory testowania wiralowego kebaba Friza.
Ogólnie chyba dobry i nietłusty, ale wzięłam zbyt ostry sos i nie czułam smaku.
No i miejsce numer 6, czyli nasz wypasiony, ekskluzywny apartament z piękną wanną, gdzie spędziliśmy dwie noce. To znaczy spędziliśmy tę noc w apartamencie, nie w wannie. Ogólnie 500 zł za noc, ale my mieliśmy zapro.